Modlitwa do Matki Bożej Brzemiennej.
Boże, Ojcze najlepszy, dzięki Ci składam za stworzenie duszy nieśmiertelnej dziecięciu, które noszę w moim łonie. Dziękuję również za anioła stróża, którego mi dałeś. Aniele stróżu mego dziecka, proszę Cię, ochraniaj je przed wszelkimi urazami, zranieniami i chorobami. Strzeż jego rozwoju, aby urodziwszy się szczęśliwie, mogło wzrastać, poznać osobiście Boga i wybrać Go za swego Pana. A potem idąc za Nim, niech wejdzie do Królestwa Niebieskiego, gdzie wspólnie będziemy Go wychwalać na wieki wieków. Amen.
Matko Brzemienna,
Módl się za nami.
Matko Boża,
Ratuj poczęte dzieci.